Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku wbiliśmy sobie czempiona na rankedach i ogólnie nie wbiłem go z przypadkową osobą, ponieważ stare duo Kuchnia X Bazyl właśnie wróciło na, e, na rankedy na Fortnite'a. No kurde, git się gra, nie? Nie powiem, nie? A i sorki za taką nieobecność, ale no wiecie, jak to jest, są wakacje, więc musiałem polecieć na wyjazd z moimi rodzicami, więc i dlatego mnie nie było chwilkę. E, I też przepraszam za to, że prawdopodobnie w tym filmie nie usłyszycie mnie ani razu. Yeah. Nie wiem czemu, nie wiem, jakim cudem, czasami mi się tak dzieje, że mi się mikrofon z dupy wyłącza i wiem dopiero wtedy, kiedy wchodzę w kata, próbuję zedytować film i słyszę, że mnie nie słychać. Yy, no i co, pamiętajcie o używaniu mojego kodu BazylFM w sklepie Fortnite, jeśli będziecie sobie coś kupywać, yy, bo jakieś nowe skiny Techa są, czy coś takiego. I yy, no i co? No i pamiętajcie też o subowaniu mojego kanału, są. Ja już was zapraszam do oglądania, są. Są, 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 są. Peace!
Lecimy czy nie? Poczekaj, piję biga, daj mi sekundę. Już lecę. Nice. Miałem. <laughs> Gdzie, gdzie, gdzie? Co ja ma dwadzieścia H P. Ała, ała, ała! Ała! Zginąłem! Buduję. Git, git. trzydzieści pięć? Leży, leży, no. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jego kolega. Nice, nice, nice. osiemdziesiąt? Dead. Dwa. Nie, nie trafiłem jeszcze. Nice.
Wow, man. Uh, damn.
Są, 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 są. Nie, nie, są, są, są. Chyba. No, no mówiłem. To jest ziół. Dead, dead, dead. Tu, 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 dawaj, ten, ten, ten. Dead, dead, dead.
Kolaps, kolaps. Nice, ładnie. Nice. Nice. Bestia. Lecę, lecę, lecę. Le- Leży. Wywalone, wywalone. Tu, tu. Ta bestia ma mało już. Kolejny, kolejny. Te, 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 te. Plecy, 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 plecy. Tu. Sto, sto, sto. Nice. czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści. Nice. Plecy, plecy. Dead. Nice, ładnie. czterdzieści. Dead. To dawaj, last. No to last, last, last. K, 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 K. dwadzieścia H P ma jeden. Dajesz? Nice. czterdzieści. Hopie na tobie. Żyjesz, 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 żyjesz. Nice. Tu, tu, tu. Nice. Ładnie. Tu jeszcze, tu chyba jeszcze. Opa. Co to było? Aha. Tu.
sto. Krak. Skąd, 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 skąd? Rysuję, rysuję. pięćdziesiąt na mnie. Dwóch, dwóch, dwóch. Plecy, plecy też mam. pięćdziesiąt, krak. Kurwa, skinąłem tu. Wow. Ładnie, ładnie. Ej! Siut, siuta masz. To jest duo. Nice. Jeden ma sto. Obaj mają sto. Spam, spam to jak najmocniej. Pika możesz sobie wybić. Haja spróbuj, no. Nice. Się. dwanaście, dwanaście killi sam zrobiłeś.